Znajdujemy się w Ińsku na wernisażu wystawy o nazwie Przedwieczne. Przedwieczne to jest dziewiąta część mojego autorskiego projektu Projekt Kobiety pod kuratelą mojej fundacji o tej samej nazwie. Na zdjęciach będziemy oglądać hołd, hołd oddany kobietom, hołd oddany boskiemu pierwiastkowi kobiecemu. Ja się do wystawy przygotowywałem ponad półtorej roku merytorycznie. Przewertowaliśmy razem z moim zespołem niezliczone ilości dokumentów, podań. Okazuje się, że cały świat w czasach przedchrześcijańskich oddawał hołd kobietom. I to był cały glob, kraje arabskie, Mezopotamia, Sumer. Wszędzie czczono kobiety i ich boski pierwiastek i to, że mogły dawać życie. Ta wystawa jest wyjątkowa, ponieważ do każdej pracy zaprosiłem osobnego artystę, czyli jest to tak naprawdę praca moja jako fotografa i innych artystów, grafików, malarzy. Każda postać zyskała bardzo indywidualną oprawę graficzną. Także jest to tak naprawdę wystawa moja, ale przy ogromnym, ogromnym wsparciu uzdolnionych i fantastycznych, zarówno tych bardzo znanych, jak i dopiero zaczynających swoją podróż z życiem artystycznym grafików i malarzy. Także serdecznie zapraszam do Ińska na wystawę Przedwieczne mojego autorstwa. Maksymilian Ławrynowicz.
To już pora, szykuj się. Głupi uśmiech zdejmij. Jesteś już duża, także wiedz, to świat dzikich węży. Musisz być czujna jak kot. Plan to historia. Przecież my byliśmy mali, gdy nas kotłowały łzy, bo dom był jak wojna. Siostra brała głośniej Polsat, był film o Dorsach i znikała Polska. Widzę czasem mało mnie, Biorę ją na ręce i tak stoimy tu we dwie. Czekamy, aż przejdzie jedna z największych burz. Ziemia ugorna wyda na świat milion róż. Nowa herstoria. Przecież my byliśmy mali, gdy nas kotłowały łzy, bo dom był jak wojna. Siostra brała głośniej Polsat, był film o dorsach i znikała Polska. Odminowane pole przywita mnie słoneczną aureolę, otuli mnie. Przecież my byliśmy mali, gdy nas kotłowały łzy, bo dom był jak wojna. Siostra brała głośniej Polsat, był film o dorsach i znikała Polska.